Sadlok Rally wita. Elo. Wiecie, co się dzieje? Oklejamy auto. Na razie wygląda tak. Trochę będzie czerwonego, trochę czarnego, biały zostaje.
Jest.
Jak będzie, zobaczymy. Coś chcesz dodać? Aha, właśnie! <laughs> Jest tu jeszcze taki koleś. Jest to, jest, jest to mój braciszek Tomaszek.
Cześć.
<laughs> Bardzo się stresuje, biedactwo. Jest to, jest to grafik i pilot w jednym i jeszcze w ogóle człowiek orkiestra w tym zespole. Robi wszystko, co, co ja nie umiem albo mi się nie chce. <laughs> No.
Ja tylko udaję, że umiem w zasadzie, no jak wyjdzie, to wyjdzie. Zobaczymy.
O, tak jest. Dobra, lecimy. Zabieramy się za klejenie. A teraz przed Państwem dekalog wyklejacza.
No nie, tego nie musiałeś mówić. <laughs> No. Ogólnie jest parę takich e, prostych zasad, e, które należy przestrzegać, jeżeli chcecie sami okleić samochód. E, przede wszystkim nie powinno się tego robić na polu i powinno się e, to zrobić przy temperaturze około osiemnaście stopni. Teraz mamy około dwanaście stopni, za dwie godziny około przyjdzie wiatr, więc musimy się chytać wyklejanie. Dziękuję.
A teraz narzędzia prawdziwego wyklejacza.
Jeszcze nie. E, jeżeli sami chcecie wykleić samochód, to też przydadzą, przyda się Wam parę drobnych rzeczy. E, fajnie by było mm, się zaopatrzyć w takie rakielki, one bardzo pomagają przy tym, żeby fajnie rozłożyć folię. E, jakiś ostry nożyk. E, my tu mamy nożyki z Olfy, one są najostrzejsze z dostępnych na rynku. Kiedyś kolega robił e, testy, zrobił testy wszystkich dostępnych nożyków e, na rynku. Olfy okazały się naj, najbardziej ostre. Pozdrawiam, Bartek. E, co jeszcze będziecie potrzebować? Jakąś opalarkę e, i trochę wolnego czasu. Tyle.
Jak widzicie, praca idzie jak złoto. Jest jeden murzyn. <laughs> I jest i pan. <laughs> No, auto zaczyna nabierać kształtu, fajnie wygląda, podoba mi się. Jak wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu właśnie, jak się wam podoba, czy tak, czy nie. I jak się podoba? Tak, tak, tak właśnie to wyszło, udało się.
Udało się.
Ciężkimi bojami udało się wspólnymi siłami doprowadzić auto do porządku. Wyglądało tak. Taki był projekt. I teraz tak wygląda to w rzeczywistości. Jedno jest pewne, na wsi nikt nie ma tak zajebistego loga jak ja mam. <laughs> Krzychurally. Co z tym Krzychurally? Hashtagujcie.
Daj przybliżenie.
Jeżeli, jeżeli zobaczycie kiedyś w rajdach coś niezwykłego, hashtagujcie Krzychurally. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak niech będzie. Będą zjeby. Dobra, teraz tak. Przy okazji, jak już okleiliśmy, na pewno wprawne wasze oko zobaczyło, że mamy kilku nowych partnerów. Między innymi jest to Zapster, zapster kropka p l. Wbijajcie w porze ziomek. Przy okazji pozdrawiam cię, Mateusz, obiecałem ci, że cię, pozdraw- że cię pozdrowię, także pozdrawiam. Dep Studio, yy, logo, wizytówki, druki materiałów reklamowych, wszystko co potrzebujecie dla własnego, dla własnej firmy lub, lub własnego widzimisię. Pinturas, naklejki, tapety, co tylko chcecie. Wbijajcie, na pewno coś fajnego dla siebie znajdziecie, odświeżcie swoje wnętrze, może coś fajnego dla siebie znajdziecie, gotowe wzory też na pewno będą, więc możecie, każdy znajdzie coś dobrego. I Apomedia, organizacja eventów, zdjęcia eventowe, filmy eventowe, wszystko co tylko chcecie. Nie wiem jak wam się podoba, efekt jest kozacki jak dla mnie. Tomek, co powiesz? Podoba ci się?
Mi się też podoba, mi się też podoba.
Podoba ci się.
Sam robiłem.
<laughs> Nie mogło być inaczej. Takiego logo wyjebanego nikt nie ma. W całej Polsce nie ma takiej drugiej rajdówki jak ja mam. Tak jest. Do obejrzenia będzie na y, rajdowym Pucharze Śląska. Zapraszamy trzydziestego pierwszego marca. Jedziemy pierwszą rundę. Także na pewno będziemy. Obczajajcie, czekajcie. Subskrybujcie, lajkujcie, <laughs> wciskajcie dzwoneczki. <laughs> No, także tego. Co złego to nie my. Ujebaliśmy się popa- <laughs> Urobiliśmy się popachy.
Ty żeś się urobił.
<laughs> No, ale efekt jest kozacki, mam nadzieję, że wam się też podoba. Dajcie znać yy, w komentarzach, czy się podoba, czy nie, co by można było dodać jeszcze może ewentualnie. Także tego. Do zobaczenia. Czuwaj! <laughs>